Cześć, ja nazywam się Michał Górecki i dzisiaj opowiem Wam o nowym termomikserze z Biedronki, o nowym Biedronkomikserze, czyli o Hoffen Smart Chef Express, który wchodzi do Biedronki za 1299 zł już 5 grudnia. Ale na starcie krótko, o czym nie będzie ten film. A więc nie będę dzisiaj mówił o tym, czy warto kupować termomikser, ani o tym, czy taki tańszy termomikser właściwie z dyskontu jest wystarczającym urządzeniem w porównaniu do oryginalnego Thermomixa, który kosztuje kilka tysięcy złotych. O tym mam inne filmy, je znajdziecie na mojej playliście właśnie o termomikserach. Link powinien być gdzieś teraz tutaj na górze, a ja dzisiaj skupię się na tym, co zmieniło się właśnie w tym urządzeniu w Smarcie. Będę mówił krótko Smart, bo te nazwy są bardzo długie w stosunku do wersji Wi-Fi. Ja w zeszłym roku porównywałem ten sprzęt ze sprzętem konkurencji. On właściwie nie różni się sprzętowo, ani nawet wyglądem od pierwszej generacji, czyli od Hoffen Chef Express. No poza tym, że jest czarny, a poprzednia wersja była szara i tutaj dodano moduł Wi-Fi, czyli wszelkie kwestie związane z przepisami i tak dalej były sterowane za pomocą smartfona. Nowe urządzenie, nowy biedronkomikser działa zupełnie inaczej i on działa w ten sposób, że ma już wbudowany wyświetlacz, co widać zresztą, duży dotykowy wyświetlacz działający bardzo sprawnie, który pozwala po pierwsze sterować urządzeniem, po drugie wybierać przepisy i z tych przepisów korzystać. Także całość odbywa się tutaj, natomiast aplikacja istnieje i ona służy głównie jako tak zwany second screen, czyli drugi ekran, tak? Możemy podejrzeć sobie, co się na nim dzieje, chociażby będąc, nie wiem, z dziećmi w ogródku, czy z dziećmi w drugim pokoju, czy w salonie, <laughs> bez dzieci, spokojniej trochę. W każdym razie to nie jest podstawowa funkcja korzystanie z telefonu tutaj, tylko właśnie większość rzeczy zrobimy z poziomu tego wyświetlacza. Przejdźmy do porównania sprzętowego. Te sprzęty są różne i na początek już widać, oprócz koloru oczywiście, że różnią się wielkością. Stary biedronkomix jest urządzeniem dosyć kompaktowym. On jest raczej szerszy niż głębszy. Na głębokość zajmuje raptem po całości około 22-24 cm. Na szerokość to urządzenie ma około 40 cm, więc jest troszkę szersze od tego urządzenia, które z szerokości zajmuje tylko 28 cm. Ale tutaj najważniejsza jest głębokość i tego na tym filmie nie widać, ale teraz możecie zobaczyć, jak to wygląda na blacie i to urządzenie rzeczywiście jest spore. Jest spore, dlatego że tu jest mocniejszy silnik. Zobaczcie, no tutaj jeśli chodzi o głębokość, to jest 40 kilka centymetrów. On jest też wyższy. Teraz są założone tutaj kosze, może ja je zdejmę, kosze do gotowania na parze.
Jeśli chodzi o wysokość, to też różnica jest całkiem spora. Ja teraz dokładnych pomiarów nie robię, ale chcę to zrobić przy Was. Tu jest około 28, 27, 28 cm. Tutaj on zajmuje razem z tymi tutaj powiedzmy wypustkami maksymalnie 38 cm, czyli znowu trochę więcej. Moc tych urządzeń to jest taka rzecz, którą się często porównuje, według mnie troszkę bez sensu, dlatego że ja testowałem różne termomiksery i naprawdę żaden z nich nie miał zbyt małej mocy. Ja nie wiem, co by trzeba wrzucić, żeby on rzeczywiście nie miał odpowiedniej mocy. Ja robię spokojnie we wszystkich tego typu urządzeniach masło orzechowe, więc to jest troszkę jak z tymi megapikselami w aparatach, one wcale nie są najważniejsze. Wersja Wi-Fi ma 1000 watów grzania i 500 watów miksowania, jeśli chodzi o moc. Tutaj jest to podane trochę inaczej, w tym nowym jest 1500 grzania i miksowania, a same miksowanie to jest 800 watów. Ale naprawdę według mnie to nie są wcale najważniejsze liczby tutaj. Aczkolwiek on rzeczywiście, ta moc tutaj pewnie się przydaje, bo misa jest większa. I właśnie najważniejsza rzecz, czyli większa misa. To jest misa ze starego Biedronkomixa. W wypadku tego urządzenia tu są takie, tu jest taka blokada specjalna, to jest też ciekawe dosyć. Tu jest taka blokada, tego nie ma we wszystkich urządzeniach tego typu. I ta misa widać, że jest znacznie większa. Ta misa posiada 2 litry tej roboczej pojemności, no więcej się da napełnić, ale nie powinno się, bo to się wszystko wyleje. A tu są 3 litry i to jest duża różnica. To jest podstawowa duża różnica tego robota, oprócz tych funkcji Smart, czyli pojemność misy, zdecydowany plus na korzyść wersji Smart. Zmierzmy głośność tych urządzeń, żeby zobaczyć, jak one hałasują. To jest też ważne, trzymamy je w kuchni, więc patrzymy sobie, ile dźwięku one wydają. Ja mam taką aplikację specjalną do mierzenia poziomu decybeli. Zmierzymy na jedynce, czyli na najwolniejszym ruchu, kiedy hałasuje właściwie głównie silnik, i na maksymalnym położeniu tu jest to dziesiątka, czyli wtedy, kiedy słychać bardzo głośno śmigło. 50 decybeli na jedynce i około 73 na turbo. A teraz Smart na jedynce i to jest już około 70 decybeli. Tutaj wyraźnie ten silnik jest głośniejszy. I na dziesiątce jest to podobnie 75 decybeli. I tu jeszcze ważne, po wyłączeniu jeszcze przez chwilę, to jest chyba chłodzenie, tak mi się wydaje, albo jakiś inny mechanizm nam troszkę jeszcze taki dźwięk, taki bzyk, no 40-decybalowy wydaje. Czyli to urządzenie, te urządzenie Smart, nowa wersja jest wyraźnie głośniejsze, co pewnie jest związane z mocniejszym silnikiem, to też należy brać pod uwagę. Ale żeby nie było, jeśli chodzi o starą wersję, i to jest nie tylko moje zdanie, tam czasami wydobywa się z tego taki dziwny zapach, jakby coś z silnikiem było nie halo, taki zapach elektrycznego silnika. Tutaj takich problemów nie ma. Jeśli chodzi o funkcje, to one są tak naprawdę podstawowe i są i w jednym, i w drugim, bo te urządzenia, wbrew temu, co niektórzy uważają, nie mają jakichś niesamowicie jakich funkcji. To nie chodzi o to, że one same lepią pierogi oczywiście.
Tam jest mieszanie wsteczne na różnych obrotach oraz podgrzewanie. Jeśli chodzi o wersję Wi-Fi, to jest od 37 do 120 stopni z regulacją co 10 stopni, to jest trochę dużo. Tutaj jest 30, 120 stopni, ale z regulacją co 5 stopni. Jeżeli chodzi o gotowe tryby, to stare urządzenie Wi-Fi posiada właściwie dwa takie tryby. Tryb wytwarzania pary i tryb wyrabiania ciasta. Jeżeli chodzi o model Smart, to tu jest ich troszkę więcej. To są powidła, to są zupy, to jest gotowanie na parze, wyrabianie ciasta do 500 gram i wyrabianie ciasta do 800 gram. Czyli to są takie właściwie półautomatyczne tryby, po jednym kliknięciu one się uruchamiają. Oba urządzenia mają wbudowane wagi, ta jest do 3 kg, ta jest do 5 kg i te wagi wbudowane są w misie. W większości termomikserów tak to jest rozwiązane. Jeśli chodzi o akcesoria, to jest bardzo podobne wyposażenie. Oprócz samych mis, o których już mówiłem, i pokryw do mis, mamy takie rzeczy jak kopystki. Kopystka to jest takie fajne słowo, kopystka. Zatyczki, nakrętki, jak zwał, tak zwał, przezroczyste, dosyć podobne. Motylki do ubijania piany i koszyczki do gotowania na parze. Takich rzeczy jak ziemniaki chociażby, tam jest, one wchodzą do środka, to jest właściwie nawet nie tyle na parze, ile to jeszcze jest gotowane w wodzie, która tam chlapie. Ten koszyczek do nowej wersji, do wersji Smart jest wyraźnie większy. Oraz kosze do gotowania na parze, one mi się tu nawet nie mieszczą, pokrywki do koszy przezroczyste. Pierwsza warstwa górna, tutaj jest to bardziej takie powiedzmy kwadratowe, tu jest bardziej owalne, nie wiem czy to ma znaczenie właściwie. Oraz same kosze, które nakłada się bezpośrednio na pokrywę. Przejdźmy do samej obsługi urządzenia, czyli do interfejsu. Na początku bez smartfona, bo tak też z nich można korzystać. W przypadku wersji Wi-Fi to jest taki mini wyświetlacz LCD, na którym mamy plus minus do regulacji. Są przyciski właściwie obok takie, no bo on nie jest dotykowy. Oraz dwa pokrętła do ustawiania temperatury i prędkości obrotów, a pod spodem dwa przyciski dodatkowe, czyli obroty wsteczne, waga i wyłącznik. W wersji Smart to jest duży ekran dotykowy, na którym właściwie wykonujemy wszystkie czynności od ustawienia temperatury, prędkości, czy także wybierania przepisów i dostępu do tych funkcji rozszerzonych. Zanim przejdziemy do aplikacji, o samym połączeniu. Jak już wspominałem na początku, to urządzenie łączy się z domową siecią Wi-Fi, natomiast to urządzenie ma troszkę inne podejście do tego tematu, dlatego że ono generuje własną sieć Wi-Fi. Ja miałem kilka urządzeń, które generowały własną sieć Wi-Fi, do której trzeba było się podłączyć, co jest trochę uciążliwe, bo musimy się przełączyć z sieci naszej domowej na tą sieć, ale dlaczego tak się właśnie dzieje? Otóż okazuje się, słuchajcie, że urządzenia tego typu, różne urządzenia, które no nie służą natywnie do pracy w sieci, to nie są urządzenia komputerowe, tylko urządzenia różnego rodzaju AGD, które podłączamy do sieci Wi-Fi, jest najłatwiej zhakować. Jeżeli ktoś chce się dostać do naszej sieci domowej, a potem do komputera, żeby nasze dane chociażby sobie chapnąć, to najłatwiej jest zaatakować tego typu urządzenia. Takie rozwiązanie jest bezpieczniejsze. Aplikacja do urządzenia Wi-Fi To przede wszystkim przepisownik i tutaj wybieramy przepisy, ona mi się trochę nie podobała, to są takie detale, ale jest rozciągnięte to wszystko tak jakoś pionowo. W każdym razie wybieramy sobie jakiś przepis, a następnie ten przepis, o tutaj powiedzmy, nie wiem, fajitas z wołowiną wybieramy i możemy uruchomić bezpośrednio te poszczególne kroki w urządzeniu, czyli tutaj wykonujemy na przykład ten krok, a następnie włączamy wagę, klikając sobie na dole i teraz ta waga powinna pojawić się w naszym urządzeniu. Ten tryb będzie ustawiony. Tutaj jest 13 minut, 120 stopni na prędkości 2. Kiedy kliknę zaprogramuj Chef Express, to Chef Express się zaprogramuje, czyli w każdym kroku klikamy na ten przycisk, który się wyświetla na dole. Ta stara aplikacja ma też możliwość listy zakupów, tworzenia listy zakupów, natomiast ja, prawdę mówiąc, nigdy nie mogłem wejść w ten przepis. Próbowałem klikać na różne sposoby, nie wiem, czy to jest jakiś tajny sposób, ale nigdy nie udało mi się do niej dostać, także ta aplikacja chyba nie jest do końca dopracowana. Jeśli chodzi o aplikację do Smarta, to jak już mówiłem, zobaczcie, ona wygląda prawie identycznie jak wyświetlacz. Co więcej, za jej pomocą możemy też bezpośrednio, jeżeli ktoś miałby taką ochotę, w sumie nie wiem po co, ale możemy też sterować bezpośrednio, ustawiać sobie tutaj ręcznie. Tutaj korzystanie z gotowych przepisów wygląda w ten sposób, że wybieramy jeden z przepisów. Niestety nie ma tutaj ani sortowania tych przepisów, ani wyszukiwania przepisów, natomiast możemy ulubione przepisy dodać sobie do ulubionych gwiazdką i w ten sposób potem mieć do nich łatwy dostęp. Jeśli chcemy skorzystać z wagi, bo tam jest jakieś ważenie w przepisie, to klikamy ikonkę wagi. Możemy też skorzystać z listy zakupów, czyli daną potrawę, dodajemy składniki tej potrawy do listy zakupów. Widzimy, jeżeli chcemy kilka dań przygotować, to widzimy sobie o tutaj właśnie w liście zakupów wszelkie potrzebne do przyrządzenia wszystkich naszych potraw składniki. Ale jest w tym urządzeniu jedna funkcja, której nie znalazłem w żadnym innym urządzeniu, także w oryginalnym Thermomixie. Funkcja, która akurat mnie myślę, że może się bardzo przydać. Z jednej strony nie chcę pamiętać przepisów i nie potrafię pamiętać przepisów. Ja nigdy nie pamiętam, ile dokładnie dodaje się różnych rzeczy, może dlatego nie robię ciast nigdy, bo tam trzeba <laughs> dokładnie znać ilość, inaczej ono zazwyczaj nie wyjdzie. Z drugiej strony mnie te przepisy często nie odpowiadają i ja lubię je modyfikować lub nawet tworzyć własne. I żadne z tych urządzeń, ani żadna z aplikacji do tej pory nie pozwalały w łatwy sposób tworzyć własnych przepisów, a tutaj jest to możliwe. Szkoda, że nie jest to modyfikacja gotowych przepisów. No, z różnych względów pewnie tego nie ma. Natomiast możemy równie dobrze skopiować sobie taki przepis na nowy, jako swój i od nowa tam wszystko ustawić i rzeczywiście tworzymy po kolei wszystkie kroki za pomocą aplikacji. Tam możemy stworzyć sobie krok, opisać go, Potem zapamiętać nastaw, czyli ile sekund, jakie obroty, jaka temperatura i te wszystkie kroki, tak samo jak w przypadku innych przepisów, stworzyć od nowa, nawet dodać zdjęcie gotowej potrawy. I ostatnia część, czyli gotowe przepisy, czyli coś, co odróżnia tego typu urządzenia od urządzeń zwykłych, bez Wi-Fi, bez żadnych aplikacji i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy ściemniali, te urządzenia, jeżeli chodzi o bazę przepisów, nie mają żadnego porównania do oryginalnego Thermomixa i tu jest jego główna przewaga. Nie sprzętowa według mnie wcale, tylko właśnie w tej bazie przepisów, w których są tysiące, dziesiątki, setki tysięcy właściwie. Są oficjalne przepisy, można je dokupować, można też ściągać z internetu, są fora całe, no jest olbrzymia społeczność rzeczywiście, aczkolwiek oczywiście to jest tak, że w większości przypadków, ja próbowałem, można z tych przepisów thermomixowych korzystać i robić je na tych urządzeniach. Nie zawsze, ale wychodzą podobne rzeczy, to nie jest tak, że zawsze minimalna różnica w prędkości obrotów spowoduje, że potrawa będzie zupełnie <laughs> zepsuta, więc te przepisy ręcznie też możecie sobie ściągać. Ale pomówmy o tych gotowych przepisach, bo one tutaj są bardzo ważne. Do starego urządzenia było dołączone 140 przepisów w aplikacji i to jest mało. I to jest mało rzeczywiście, to nie jest dużo, to mogło być aktualizowane, ale chyba nie było do końca aktualizowane. Po drugie, te przepisy były, tak mi się wydaje, tłumaczone bezpośrednio z innych języków. I nie chodzi o błędy jakieś leksykalne, tylko bardziej o to, że były składniki, które u nas nie są zbyt popularne, na przykład mąka samorosnąca, która w Anglii jest popularna dosyć, w UK. To jest mąka z sodą i z proszkiem do pieczenia. U nas jej się aż tak często nie używa, chyba że robi się samemu. Ja nigdy w sklepie nie widziałem, w jakimś takim zwykłym sklepie. Po drugie, nawet naleśniki powiedzmy, to tak naprawdę są pancake'i po angielsku, ale to jest troszkę inna potrawa, to są takie grube placki, więc ciasto z wersji Wi-Fi jest dosyć gęste, w ten sposób się właśnie lało, a tak wychodzą gotowe naleśniki, właściwie pancake'i. Jeśli chodzi o ciasto tutaj w Smarcie, ono jest już rzadsze. Dosyć ciekawe podejście, bo tam jest jeszcze budyń waniliowy, proszek budyniowy w tym przepisie, ale ono nawet tutaj było troszkę według mnie za gęste. Wyszły troszkę cieńsze, ale nadal grube naleśniki. To jest ciasto moje, ja dolałem po prostu więcej wody do niego i wyszło właśnie takie ciasto i takie cieniutkie naleśniki. Drugi test przepisów to jest masło orzechowe. Ja przy okazji sprawdziłem, czy te urządzenia są w stanie orzechy na masło orzechowe zmielić, bo o tym się mówi, że to jest taki prawdziwy test dla tych urządzeń. Oba finalnie zmieliły, natomiast jeśli chodzi o gotowe przepisy, to stara wersja nie dała za bardzo rady. Tam są złe nastawy, to jest według mnie zbyt niskie obroty i zbyt krótki czas. W każdym razie to masło orzechowe, jak widzicie, jest takie, właściwie nie jest płynne zupełnie. Tam się nie dało wycisnąć oleju z tych orzechów i są takie grudki, a właściwie to troszkę jak piasek jest, to jest właściwie taki pyło masło orzechowe. W wersji Smart to masło orzechowe jest takie jak trzeba, czyli jest gładziutkie. Widać, że ktoś nad tymi przepisami dłużej przysiadł i je bardziej dopracował. I moje ulubione danie, które testuję z tych urządzeń, czyli chili con carne. I znowu w wersji Wi-Fi urządzenie nie do końca poradziło sobie z tym chili con carne. Tam troszkę te obroty są źle ustawione, Papryka i cebula mają zbyt duże kawałki, ale przede wszystkim mięso, które było później dorzucone, ono nie dało rady się wymieszać. Tutaj też wychodzi zbyt mała misa i te obroty były takie, że to mięso nigdy nie zanurkowało właściwie w całej masie, więc ono ma takie duże grudy, no nie nadaje się to za bardzo do jedzenia. W nowej wersji rzeczywiście to chili con carne wyszło i jest całkiem smaczne. Podsumowanie. Słuchajcie, nie dam Wam dokładnej, dokładnej recenzji, bo to jest tylko kilka dni właściwie. To są pierwsze wrażenia. Taka recenzja być może się pojawi, albo porównanie z innymi sprzętami. Jeżeli chcecie tego typu rzeczy, napiszcie mi w komentarzach. Jeżeli macie inne pytania, też napiszcie w komentarzach. Jest to sprzęt większy, jest to sprzęt nowocześniejszy, ma interfejs dotykowy, na czym może niektórym zależeć. Aplikacja jest opcjonalna, nie trzeba korzystać z telefonu, można korzystać bezpośrednio z samego wyświetlacza i te przepisy rzeczywiście są bardziej dopracowane, jest ich prawie dwukrotnie więcej, a pewnie będą się rozwijały jeszcze, bo to jest urządzenie nowe. Pod tym kątem polecam to urządzenie w stosunku do starego, które będzie powoli wycofywane i będziecie mogli je tylko na rynku wtórnym dostać. Komu je polecam? To stare? No tym, którzy nie mają miejsca na tak duże urządzenie lub którym wystarczy taka mała misa czy tego typu funkcje. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!